Dryń, dryń, znowu udzwoni, dryń, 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 znowu ugada, dryń, dryń, znowu oczekuje, dryń, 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 dryń. Dzwoni telefon, ja nie odbieram, nawet gdy usłyszę dryń, dryń, wywalę ten telefon, niech poleci w jakieś piekło, będę napadać na ten bank i gdziekolwiek, nie będę już wiedział, co robić, ale słyszę nadal telefon, nie wiem, co robić. Dzisiaj już tyle razy się wkurzyłem, już nie wiem, co myśleć, ale już kończę i lecę na bicie. Nawet gdy będzie zimno, nawet gdy będzie cisza, nawet gdy będzie ciemno, nawet gdy będzie pusto, nawet gdy będzie pusto, to usłyszę, to usłyszę. Dryń, dryń, halo, nara. Dryń, dryń, znowu dzwoni, dryń, dryń, znowu gada, dryń, znowu oczekuje, dryń, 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 znowu dzwoni, dryń, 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 znowu gada, dryń, dryń, znowu oczekuje, dryń, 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 znowu dzwoni, ale ja nie odbieram. Dzwoni mi telefon o 3 nad ranem, nawet gdy śpię, nawet gdy mówię, nawet gdy się kąpię, nawet gdy siedzę i siedzę na kompie, nie, nawet gdy jestem w szkole, nawet gdy będę coś robić, to i tak mnie coś wkurzy. Już nie wiem, co mówić, już głos mi tu siada, już nie umiem się przyzwyczaić, bo 3 miesiące tu nie było. Nie było tutaj mnie, ale wrócę kiedyś, ale nie wiem kiedy, ale odpuszczę kiedyś, nie wiem już, co mam robić. Nie wiem już, co mam myśleć. Chwila, bo ktoś dzwoni, a nie, to jakiś spam. Nawet gdy będzie zimno, nawet gdy będzie cisza, nawet gdy będzie ciemno, nawet gdy będzie pusto, nawet gdy będzie pusto, nawet gdy będzie pusto, to usłyszę dryń, dryń, halo. Nara. Dryń, dryń, znowu dzwoni, dryń, dryń, znowu gada, dryń, dryń, znowu oczekuje, dryń, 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 znowu dzwoni, dryń, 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 znowu ugada, dryń, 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 znowu oczekuje, dryń, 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 znowu udzwoni, dryń, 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 znowu ugada, dryń, dryń, znowu oczekuje, dryń. Nara.